Witam serdecznie. Dzisiaj u mnie, jak widzicie, zakupy. Głównie z Biedronki, część y, mięsa y, z Carrefoura. I zaraz jakoś tak po kolei Wam zechcę pokazać, żeby to sprawnie poszło. Widzicie, jest tego dosyć sporo. Także częściowo Wam będę pokazywać sobie, chować i będziemy szli dalej. Może w pierwszej kolejności zacznę, moi drodzy, od y, mięsa. I będę od razu chowała do lodówki. I tutaj mam, y, już tutaj wam z woreczka nie będę wyciągała, y, wątróbkę wieprzową, jakieś półtora kilograma, pewnie na sosik y, z wątróbki będzie. Już, kochani. Tutaj na jakąś y, zupę y, ogony wieprzowe. Jest chyba pięć sztuk tych ogonów. Też Wam tutaj przecież nie będę wyciągać. Kto je, to wie, jak to wygląda. I kolejną rzeczą z mięsa są płucka wieprzowe. Kilogram. Ja zazwyczaj płucka wieprzowe wykorzystuję na pierogi gotowane z płuckami. Niektórzy mówią z dudami. Dudy nazywają ci starsi. Dobra, kochani. Chwileczkę, ja sobie to zaniosę. Więc lecimy, moi drodzy, dalej. Jak mówiłam, zaczniemy od wędlin. Tutaj jest cienka kiełbasa Kraina Wędlin toruńska, pakowana z Biedronki dla chłopaków. Również Kraina Wędlin, parówki, tym razem wieprzowe, siedemset gram, oni lubią z ketchupem, ketchup też gdzieś tam w zakupach się pojawi. Tak wiecie, muszę troszkę to sprawnie zrobić. I tak, moi drodzy, jeszcze kolejną rzeczą mi się jakoś tak zasmakowało, zachciało. Śledzie wiejskie, filety z cebulką w takim słoiku dziewięćset gram. Śledziki się zje i słoiczek również się na pewno na coś przyda. I może jeszcze jedną rzecz pokażę i też sobie to już posprzątam i będę kontynuowała. I tutaj są mandarynki z Carrefoura. Nie wiem, jaka tutaj ilość była tych mandarynek, nie pamiętam. I do tego oczywiście pieczywo, to już sobie tutaj pochowam i będziemy kontynuowali film.
Kolejną rzeczą będą takie soczki ze słomką dla chłopaków, pakowane po cztery. Oni sobie biorą na drugie śniadanie do szkoły. Smak tutaj brzoskwiniowy i pomarańczowy. Po dwieście mililitrów. Dwa razy spaghetti durum biedronkowe. Coś do pochrupania nie tylko dla chłopaków, sama czasami też lubię. Paluszki solone, duże opakowanie czterysta gramów. Również dla chłopaków na drugie śniadanie sobie biorą do szkoły całe opakowanie grześków dziewięć plus jeden. Widać chyba w dwóch czy w trzech smakach te grześki. Dwa razy jaśniejszy niebieski kolorek grześki, to orzechowe cztery razy i jeszcze dwa czekoladowe cztery razy. Kolejne produkty już do użytku domowego. Cappuccino yy, z czekoladą i cappuccino o smaku orzechowym. Herbatka rozpuszczalna, smak cytrynowy i druga smak owoce leśne. Oczywiście jak Biedronka to nie może zabraknąć tych oto tutaj kruchych ciasteczek. My bardzo lubimy te ciasteczka kruche sobie pochrupać do kawki czy do herbatki. Dla chłopaków y, jeszcze płatki, oni bardzo lubią. Jedne takie czekoladowe muszelki, a drugie płatki kółeczka miodowe, jeszcze zwykłe takie płatki kukurydziane mam, więc nie kupowałam. Kolejny herbatka owoce leśne. Kolejną herbatką, jak już jesteśmy przy herbatce, jest herbatka lemon cytryna z Liptona i oczywiście kawa musi być u nas Fort.
Standardowo. Czekajcie, odstawię. Dwa takie jogurciki. Chłopaki bardzo lubią jogurty. Jak już jesteśmy tutaj, to dla chłopaków również sobie wezmą do szkoły dwa takie kubuśki. Malino jabłko i drugi banan, marchewka, jabłko. Dwa różne smaki, nawet szczerze powiem nie popatrzyłam. I mamy czosnek, który jest tutaj u mnie w kuchni niezastąpiony. Ja sobie praktycznie nie wyobrażam potrawy bez y, czosnku. Z przypraw majeranek, przyprawa do kurczaka, cynamon i kurkuma z prymatu. Dobre są te przyprawy z prymatu. Zazwyczaj je kupuję i też są cenowo niedrogie. I chemia, troszkę może chemii. Tym razem mamy tak, żel do higieny intymnej z Bambino. Pierwszy raz mam, zobaczę jak się u mnie sprawdzi. Dosyć duża pojemność, czterysta mililitrów. Kolejny, kolejną rzeczą jest proszek do prania, tym razem E do kolorowych i ciemnych tkanin, niby trzydzieści osiem prań. On ma pojemność dwa kilogramy czterdzieści siedem. Ekstra silny przeciwko plamom. Proszek jak proszek. Każdy jakiegoś tam proszku używa swego ulubionego lub nie. Ja w zasadzie kupuję ten ultra do kolorowych, ale akurat nie było i wzięłam tym razem E. Proszek. Tutaj, moi drodzy, ja muszę Was skorygować. Y, tutaj jest cały karton y, mleka trzy i dwa. Ja zawsze co miesiąc robimy takie większe zakupy i kupujemy mleko, bo chłopaki lubią i naleśniki, i do płatków, i od czasu do czasu kakałko zrobić, także do wykorzystania do różnych y, produktów związanych, y, produktów mlecznych, przepraszam bardzo. I tak, może ja się podsunę tutaj ze statywem dalej. Widać pozostałe rzeczy. I tak, tutaj są takie golarki. Ile ich tutaj jest sztuk? Chyba pięć sztuk tych golarek.
Golarki dziesięć sztuk. O, jest tutaj. Jest również odświeżacz powietrza, jaśminowy bukiet tym razem, kawka, moi drodzy, rozpuszczalna Café d'Or Classic, dwieście gram, ser taki serek waniliowy, jeden kilogram, może jakiś serniczek upiekę, zobaczę. Zawsze warto mieć w lodówce, jak po prostu najdzie ochota na zrobienie jakiegoś ciasta i myślę, wezmę serek ten waniliowy, to pewnie sobie jakiś y, sernik upiekę. U mnie sernik już z brzoskwiniami, z wykorzystaniem tego serka waniliowego jest na kanale, także pewnie nie będę powielać, chyba że coś innego wymyślę, to może Wam nagram. Nic Wam tutaj takiego nie deklaruję się, nie obiecuję. Zobaczymy, po prostu może sobie upiekę tak poza nagrywaniem. I mam tutaj taki Axe dezodorant sobie tutaj wziął mąż taki męski. Jeszcze butelka litrowa octu spirytusowego, bo jeszcze pewnie jakąś sałatkę korzystanie czerwonej kapusty muszę zrobić, bo już mi urosło kilka główek. Zobaczymy. Na pewno się przyda. Oczywiście musi być ketchup. Ketchup z Kotlin, biedronkowy ketchup pikantny. Dwa opakowania tutaj mam serka Gouda. Ile ich tutaj, ile tutaj jest tego? Już moment. czterysta gram na jakąś pizzę, czy do wykorzystania jakiejś zapiekanki, czy coś innego, nawet na kanapkę. Można sobie z pomidorkiem spokojnie zjeść. Dobra, odstawmy. Mam również, o, tutaj oczywiście w każdym domu niezastąpiony papier, ręczniki papierowe, dwie rolki. Mam również tutaj już z Carrefoura takie Odżywki do orchidei, storczyków, jak kto nazywa. Mam również, zakupiłam sobie nowego storczyka, to Wam tutaj na sam koniec go zaraz pokażę, jak on wygląda. dziesięć sztuk jest tutaj tych odżywek. Także jak dokładnie nie wiem ile chyba storczyków mam, siedem. To jak się zostanie, to po prostu się przyda na potem taka dwuskładnikowa do storczyków. Odżywka do storczyków w okresie spoczynku, bo moje storczyki już poprzekwitały, tak więc yy, akurat odżywka jest stosowna do storczyków w okresie spoczynku. Jeszcze jeden storczyk kwitnie. Myślę, że jak będę miała jakąś chwilę, to Wam pewnie nagram moje kwiaty, ale to wszystko w swoim y, czasie. I tutaj już postawiłam statyw chwilowo na podłogę. Jest jeszcze koło szafki stoi dziesięć kilogramów cukru i osiem kilogramów mąki, te złote pola, ta niebieska w zapasie. I zaraz momencik, ja pójdę, przyniosę tego storczyka, to Wam pokażę. Ale zanim Wam jeszcze pokażę tego storczyka, to jeszcze ostatnia rzecz, taki krem przeciwzmarszczkowy, silnie wygładzający, czterdzieści plus. Może otworzymy na wizji. Zobaczę, czy on ładnie pachnie. Dla osoby już, jak to się mówi, w moim wieku, to jest to niezbędny produkt kosmetyczny. O, i mamy już kremik wyciągnięty z opakowania. Tworzę. Nie mam tak paznokci, także więc o. Hmm, powiem Wam, że pachnie ładnie. Także wygląda w ten sposób. Ja sobie zaraz to zaniosę na swoje miejsce docelowe i będę stosowała na buziaka, żeby mnie trochę odmłodziło, moi kochani. Odstawię to gdzieś na bok i jakoś tak muszę Was ogarnąć z tym storczykiem. Bliżej go dam. Już go tutaj mam przyniesionego. Tutaj widać te Łodyżki. Pewnie muszę podnieść jakoś tak statyw do góry. Czekajcie, ustawię sobie kwiatka. O, żebyście dobrze widzieli. Wybrałam sobie ze względu na to, że on tutaj ma tak dużo tych pędów kwiatowych. On jest taki nakrapiany. Ja już takiego storczyka mam. Moje storczyki teraz w zasadzie są w stanie spoczynku. Myślę, że w najbliższym czasie nagram Wam film o moich właśnie wszystkich kwiatach, bo na razie jakoś tak po prostu dużo jest rzeczy z przetworów i ostatnio też brak pogody na dworze. Też już ładnie mi dalie porozkwitały, też trzeba by było dla Was nagrać coś z tymi daliami, ale kochani, jakoś tak czasu czasami brakuje. No i cóż mogę powiedzieć, takie dzisiaj u mnie zakupy spożywcze, troszkę takie chemiczne i sobie jeszcze kupiłam do tego takiego storczyka i tym akcentem już ja się z Wami, kochani, żegnam i pa do następnych moich filmów.